Ile stopni tak na oko? <laughs> Już prycha zaliczona dzisiaj. Ciepła.
Chcesz sprawdzić?
Ciepła, podgrzewane nie mają jeszcze.
Ciepło, no. Ciężko, ciężko oddech złapać.
A kucnij Seba, kucnij.
Zrobię wam falę, chłopaki.
Bo jest piętnaście czy siedemnaście, nie?
Oluś! Ajajaj!
Ej, podaj mi rękawiczki tam gdzieś.
Myślałem, że ponad trzy plecy.
Gdzie są? Tam gdzieś są, weź tam trzymaj.
Daj Marcin też tam.
W wodzie jest ciepło i
A ty gdzie masz? To jest krew czy jakiś ten kępusz?
Na cichach tam gdzieś, pod cichami. No.
To jest okej.
Chcesz to sobie rękawiczki? Nie.
Naprawdę.
Jeszcze.